Czyli tutaj bajka jest dopisana do tego taka, że uwalniamy smoki, które są symbolem szczęścia, po to, żeby oczyściły nasze ciało i ducha ze złego.
Pomogły. I są wewnętrzne i zewnętrzne.
Czyli wewnętrzne i zewnętrzne, czyli rzeczy, które w nas gdzieś siedzą, bo coś się tam głęboko zadziało, nie wiem, nasza reakcja na jakieś zdarzenie,
Tak? Sami siebie.
sami siebie steroryzowaliśmy, a smoki zewnętrzne będą odpowiadały za zdarzenia traumatyczne, które nam się przydarzyły. Operacja, nie? Ingerencja z zewnątrz, topienie się, napaść.
Środowisko, w jakim żyjemy.
Dokładnie. Te wszystkie rzeczy to będą tak zwane duchy zewnętrzne, które przyszły z zewnątrz. Nie zrodziły się w nas, tylko przyszły z zewnątrz i znowu paraliżują nas w normalnym funkcjonowaniu. Jak sięgniemy sobie do jakichś tam starych zapisków z 13 duchami związane jest nazwisko Sun Si Miao, który wspierał oczywiście terapię traumy, wspierał ziołami i temu podobnymi, czy inni mistycy tacy jak Ge Hong, który był jeszcze wcześniej, mieli najróżniejsze koncepcje. <laughs> Patrzymy na psa, co robi.
Tak.